Dzień dobry, drodzy poligamiści. Dzisiejsza dniówka odbywa się w niezwykłym miejscu. Otóż tak się składa, że do tej pory w redakcji Polygamii zawsze, kiedy graliśmy i tak dalej, to wcale nie było tak, jak by się być może wydawało niektórym, że siedzieliśmy w pracy i graliśmy, tylko zwykle graliśmy po godzinach u siebie w domach. A tymczasem wreszcie udało nam się w naszej redakcji, w budynku Agory, ogarnąć miejsce, które właściwie jest taką kanciapą, w której sobie gramy. I teraz chciałbym ją wam pokazać i pochwalić się, że kurczę, ale tu jest fajnie. No bo jest fajnie. I na razie tutaj ciągle jeszcze trwają prace. Jak widzicie, powiesiliśmy już trochę plakatów. Będzie ich, mam nadzieję, jeszcze więcej. Mamy też, no właśnie, na razie jak widzicie mamy Xboxa, jeszcze będzie oczywiście PlayStation, Wii też mam nadzieję się pojawi. Jak widzicie, na razie nie mamy jeszcze telewizora, bo telewizor pojawi się niedługo, tam zawiśnie na ścianie nad monitorem, który na razie stoi. No i tak to wygląda. Mamy trochę tutaj jakichś gadżetów, będą niedługo też jakieś figurki. Mamy na przykład coś takiego, co chcemy powiesić na ścianie, ale dzisiaj jeszcze tego nie zrobiliśmy, bo nie mamy gwoździka, ale generalnie to jest płyta winylowa z ścieżką dźwiękową z Bioshocka, więc gdzieś ją tu na pewno na ścianę damy, jak tylko uda nam się to powiesić. No i tak to wygląda całkiem fajnie. Tam w tle mignęły wam jeszcze nasze wspaniałe, wspaniałe głośniki. Możemy je teraz <laughs> pokazać. No one też niedługo zostaną zastąpione czymś bardziej profesjonalnym. No, prace trwają, jak widzicie. Niedługo też pojawi się tu dywan specjalnie przywieziony przez Konrada Hildebranda z domu, więc generalnie będzie, mam nadzieję, czad. No, a tymczasem możemy przejść do tego, co dzisiaj działo się na Polygamii. Przede wszystkim opublikowaliśmy takie podsumowanie redakcyjne gier, które się jeszcze ukażą do końca roku, a na które najbardziej czekamy. No i do tego przygotowaliśmy też taki mini teledysk, który wyszedł, wydaje mi się, naprawdę, naprawdę bardzo fajnie i zachęcamy, żebyście tam zajrzeli i także podali swoje typy gier, na które najbardziej czekacie, a my potem postaramy się to jakoś podsumować i zrobić może jakiś plebiscyt na przykład najbardziej oczekiwanej gry. Poza tym pojawiło się także coś, co znaleźliśmy w Bravo. To zaleta siedzenia niedaleko redakcji serwisu plotek.pl, ponieważ ta redakcja miewa takie gazety, my nie mamy. Dobrze, mamy, ale nie chwalimy się tym. <laughs> Więc zajrzeliśmy do Bravo i tam znaleźliśmy wspaniałe fotostory o grach, między innymi, i o prostytucji, ponieważ pewien chłopak płaci dziewczynie za to, żeby ona się spotkała z innym chłopakiem i on się potem czuje jak Superman.
Więc to jest w kategorii ciekawostka. Natomiast pojawi się także Politydzień. Kiedy to mówię, to Politygodnia jeszcze nie ma, ale powinien się pojawić do końca dnia, najpóźniej jutro rano się pojawi. Wiem, że już jest, ściąga się, zdaje się, albo ładuje się na YouTube'a, czy coś takiego, więc dzisiaj się powinien pojawić na pewno, może przed dniówką, może po dniówce, coś takiego. Z ogłoszeń redakcyjnych, no to jeszcze dostaliśmy do przetestowania testową wersję Hard Reset, więc wrażenia z niej pojawią się, no jak ją ogramy, więc prawdopodobnie w weekend albo po weekendzie. Poza tym także dzisiaj ograliśmy już Body Count. Na razie nic nie mogę powiedzieć o tej grze. Tajemnicze embargo zejdzie w poniedziałek i w poniedziałek pojawią się wrażenia z Body Count i odpowiedzi na pytania właśnie dotyczące tej gry. A jeśli chodzi o newsy, to chyba najlepszym newsem dzisiejszego dnia jest to, że Batman Arkham City dostanie polskie napisy we wszystkich wersjach, czyli nie tylko na PC, ale także na konsolach. To jest bardzo dobra wiadomość, bo gracze, jak pamiętacie, zrobili petycję, w której jakby prosili firmę Cenega o to, żeby takie napisy dodać w wersjach konsolowych. My się pod tą petycją swego czasu podpisywaliśmy i zachęcaliśmy do jej wypełniania. Tam się pojawiło mnóstwo podpisów. Nie wiem, jaki wpływ miała petycja na to, że Cenega zdecydowała się dodać te polskie napisy, ale na pewno jakiś wpływ miała, więc jak widać, to nie jest tak, że te petycje internetowe do niczego się nie przydają, bo jeśli są sensownie uargumentowane i jeśli pojawia się tam sporo osób, to jak widać można odnieść sukces. Chociaż no, na pewno to, że tam się pojawiły napisy, jest jeszcze wynikiem innych działań, tak? Znaczy inne są także tego przyczyny, no bo gdyby to się biznesowo zupełnie nie opłacało, to prawdopodobnie by tego nie zrobiono. No ale na pewno ta petycja była jakimś kamyczkiem, który pomógł temu, że Batman będzie po polsku, co bardzo cieszy. No i z newsów ważnych to poznaliśmy cenę 3DS-a po obniżce. 12 września, zdaje się, ta obniżka wejdzie w życie i 3DS w Polsce kosztował będzie 699 zł, czyli, co najbardziej zabawne, mniej niż DSi XL. No, jest to atrakcyjna cena. Jestem ciekaw, czy 3DS w Polsce będzie się lepiej sprzedawał po tej obniżce. No bo na świecie to myślę, że jestem pewien, <laughs> tak? No jestem pewien, że na świecie będzie się sprzedawał lepiej. Jestem ciekaw, jak w Polsce. No i to była piątkowa dniówka. Ja się chyba nie przedstawiłem, albo może się przedstawiłem, więc przedstawię się jeszcze raz. Tomek Kutera. Do usłyszenia, do zobaczenia po weekendzie. Miłego weekendu, miłego grania. Do zobaczenia. Aha, jutro w Złotych Tarasach, jeśli jesteście z Warszawy, odbywa się impreza tam e-sportowa, więc my tam będziemy i zachęcamy was, żebyście również się tam wybrali. Do zobaczenia.